Witam w serii Obalamy mity. Krótka odpowiedź na proste pytanie. Czy amerykański Fed jest jedynym emitentem dolara do gospodarki? Zastanówcie się. Nie jest. Właściwie głównym emitentem dolara do gospodarki amerykańskiej w ogóle na świecie, jako tej waluty takiej międzynarodowej używanej w handlu zagranicznym, są banki komercyjne. Ale ten pieniądz dzisiaj jest cyfrowy. Tak, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent podaży dolara amerykańskiego to po prostu numery na kontach klientów banków komercyjnych. Reszta to jest właśnie namacalna gotówka, banknoty i monety. Nie wiem, czy cztery, czy pięć procent, czy może nawet mniej tej gotówki jest względem całej podaży pieniądza. Ale właśnie banki komercyjne kreują amerykańskiego dolara. Tak samo jak w Polsce banki komercyjne kreują złotówki, udzielając kredytów. I tak właściwie jest w każdym kraju kapitalistycznym, no powiedzmy tak. <clears throat> Dobrze, więc oprócz Fedu wiemy, że, który wiemy, że dostarcza na pewno drukowanej gotówki, monet, więc wiemy, że także jest postać cyfrowa pieniądza, że to robią banki komercyjne. I kto jeszcze może kreować amerykańskiego dolara? Wyobraźcie sobie. Zastanówcie się. Czy zagraniczne banki, te poza Stanami Zjednoczonymi, mogą kreować amerykańskie dolary? Te cyfrowe, no wiecie, no nie chodzi mi o dodruk tutaj konkretnie, tylko o cyfrowe. Zastanówcie się. Mogą, oczywiście, że mogą. Tak, wiecie, no jak w Polsce na przykład było z kredytami frankowymi. Po prostu polskie banki czy zagraniczne banki w Polsce udzielały kredytów denominowanych w innej walucie, no zagranicznej walucie. To po prostu stworzyło jakby dług w innej walucie. Chociaż nawet niektórzy nie dostali jakby tych pieniędzy wyrażonych w tej obcej walucie, tylko od razu przekonwertowano im jakby środki na konto bieżące w postaci złotówek. A mimo tego oddawać miały w obcej walucie, czyli były narażone na wahania kursu walut. No i to był duży problem dla właśnie takich kredytów jak kredyty frankowe. Więc to na pewno nie jest dobre, jeśli zagraniczne banki kreują mm, pieniądz wyrażony w innej walucie niż, no nie wiem, klienci tych banków mają dochody. Ale czy, ale pozostawmy to. Czy jeszcze są jakieś inne drogi kreacji amerykańskiego dolara i w ogóle innych, czyli tam innych walut, innych pieniędzy wyrażonych w innych walutach? Oczywiście, że są. Na przykład przelew z konta na konto. No nie wiem, przelewasz na przykład z konta polskiego banku, ze, ze złotówek robią się na przykład euro. Bo przelewasz na przykład, nie wiem, komuś za granicę, kto ma konto i, wal- i pieniądze wyrażone w euro. Wtedy po prostu złotówki znikają, powstają euro. Czy tam, nie wiem, dolary, jeśli przelewasz to na przykład na ko- komuś na konto, kto ma yy, właśnie prowadzone w dolarach. Tak powstają dolary po prostu przy konwersji, konwersji, czyli zamianie waluty tak zwanej. No, kiedyś to się, wiadomo, wymieniało papierki, a dzisiaj po prostu przelewa się i, i część ta, która była e, na początku, jakby ta wartość, ona po prostu zostaje skonwertowana po, po przeliczeniu y, według kursu waluty. Ona się zamienia na wartość poprawną, wyrażoną w tej nowej walucie i, i tylko zostają zmienione tak naprawdę wartości i, i symbol waluty. Tak powstaje właśnie nowy dolar przy przelewie, samym przelewie y, z konta na konto. Nawet dzisiaj można to robić w, nie wiem, w, w ramach własnego konta, które są wielowalutowe w bankach, prawda? Czyli jakby wewnętrznie przelewasz z konta, nie wiem, z złotówkowego na swoje własne konto, na przykład wyrażone w euro czy w dolarach i tak tworzysz po prostu dolary ze złotówek, nie? One po prostu złotówki znikają, a dolary powstają. I tyle. Czy są jeszcze jakieś inne drogi? No zastanówcie się. A jeśli ktoś kupuje, czyli wydaje e, na przykład, nie wiem, kupuje, nie wiem, na eBayu i cena jest wyrażona w dolarach, a płaci z konta złotówkowego.
Czyli tak adekwatnie jakby przelew robił, no nie? Taki zwykły przelew, po prostu przelać środki. Nie to, że polecenie zapłaty, czy, czy jakiś tam koszta ponosi za coś. Po prostu tak przy, tak przy zakupach też adekwatnie, wiadomo, się robi przelew. Więc tutaj też powstają dolary, jeśli przelewamy, jeśli prowadzimy konto w innej walucie. Także jest kilka dróg, cztery wymieniłem, tak? Centralny bank, banki komercyjne, przelew pomiędzy kontami i po prostu zapłata za produkty, której cena jest wyrażona w innej walucie. Tak powstają na różne sposoby nowe dolary. Jeśli macie jakieś inne pomysły jeszcze, dajcie mi znać, proszę. Co myślicie w ogóle o tym, co powiedziałem. Dziękuję. To był drugi odcinek Obalamy Mity. Pozdrawiam.